W miniony czwartek w hotelu Trojak odbyła się konferencja prasowa zorganizowana przez Krzysztofa Rutkowskiego. Głównym tematem spotkania była sprawa Sylwestra Suszka, znanego jako król kryptowalut z Katowic.
Zaginięcie, uprowadzenie Sylwestra Suszka. Sprawa, która odżyła po kilku latach, gdzie w zasadzie król kryptowalut został uprowadzony i najprawdopodobniej zamordowany, a ktoś dysponuje jego majątkiem. Jeżeli mamy fragment tylko jego majątku, około 500 bitcoinów, to proszę sobie wyobrazić, jaki jest zakres i zasięg ekonomiczny firm, które należały do Sylwestra.
Podczas konferencji wystąpiła siostra zaginionego Nicole Suszek oraz była policjantka z Krakowa Sylwia Banaś, która przedstawiła informacje dotyczące tła tego zaginięcia. Sam Rutkowski podkreślał dobrą współpracę z katowicką policją, której wyraził pełne zaufanie.
Policja, funkcjonariusze Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach Wydziału Kryminalnego doskonale sobie poradzą z tą sprawą. My jesteśmy tak zwanymi pomocnikami, nigdy nie przeszkadzamy i zanim cokolwiek zrobię, to dwa razy zapytam, czy można.
Rutkowski zaznaczył również, że działania jego biura są uzupełnieniem pracy organów ścigania, a konferencja prasowa dotyczyła też innego tematu.
Tematu oszustwa gospodarczego na bardzo dużą skalę, który dotyczył tak zwanej maszyny do pasztetów, o której żeśmy mówili, także tutaj prokuratura w Żorach i policja ma niezły pasztet w tej sprawie.
Pieniądze zostały przelane, a nieuczciwy sprzedawca ulotnił się z gotówką. Rutkowski prowadzi działania w obu sprawach. Kolejne spotkanie z dziennikarzami w Mysłowicach Krzysztof Rutkowski zapowiedział w styczniu, a pełny zapis audio konferencji prasowej dostępny jest na itvm.pl.